Dzień dobry, dzień dobry. Witam Cię serdecznie. Witam też Was, moi drodzy. I tak siedząc sobie dzisiaj w tych promieniach słońca po bardzo intensywnej sesji, relaksując się, pomyślałam sobie, jak wiele osób tak naprawdę w ciągu dnia marzy o jednej rzeczy, o poczuciu spokoju. No ale jesteśmy w trakcie zajęć, czy to domowych, czy to biznesowych, jakichkolwiek innych i nie możemy sobie na to pozwolić. Słuchajcie, teraz bardzo taka szybka technika, która pozwala naprawdę, jak się ją praktykuje, bardzo szybko powrócić do stanu spokoju, a przynajmniej powiedzmy względnego spokoju. Więc co robimy? Oczywiście najlepiej, jeśli możemy to zrobić, żeby zamknąć oczy, więc jeśli możemy, zamykamy oczy w, w miejscu, w którym jesteśmy i wyobrażamy sobie, że z każdym naszym kolejnym wdechem napływa do nas taka jasna, relaksująca nas fala powietrza, taki jasny, relaksujący strumień. I wtedy, kiedy wydychamy powoli powietrze, to ten jasny, relaksujący strumień, ta fala tego oddechu przesuwa się w dół, wzdłuż naszego kręgosłupa, po całym naszym ciele i w tym momencie usuwa wszystkie napięcia. Czyli wdech, wyobrażamy sobie, jak napełnia nas, przepełnia każdą komórkę naszego ciała, napływa do nas jasna, relaksująca fala, fala energii, fala powietrza i wraz z każdym kolejnym takim wdechem w dół ta fala, która jest jasna, zmywa, obmywa, neutralizuje każde ciemne miejsce i każde napięcie. I tak minimum pięć razy. Jeśli macie chwilkę, żeby zrobić to oczywiście dłużej, to, w, to proponuję, żeby jak najbardziej takie trzy minuty mm, poświęcić dla siebie i jestem pewna, że po tej praktyce mm, zdecydowanie poczujecie się lepiej, a jeśli będziecie ją praktykować regularnie i systematycznie, to bardzo szybko będziecie, dojdziecie do wprawy e, i bardzo szybko będziecie odzyskiwać wewnętrzny spokój, czego oczywiście Wam serdecznie życzę. I jeśli ta wskazówka była dla Ciebie cenna, zostaw proszę łapkę w górę, serduszko, komentarz, zaobserwuj mój kanał, udostępnij dalej i ściskam Cię mocno, życząc dobrego dnia.